Jeżeli doszło do sytuacji porwania Iwony przez osoby, które powiedzmy przy wersji drugiej jechały autem, wciągnęły ją do samochodu, osoby te wywiozły Iwonę gdzieś zupełnie w miejsce, które jest odosobnionym miejscem od tak zwanego normalnego życia e, publicznego. E, szansa jest. Zupełnie w miejsce, które jest odosobnionym miejscem od tak zwanego normalnego życia e, publicznego. Zupełnie w miejsce, które jest odosobnionym miejscem od tak zwanego normalnego życia e, publicznego. E, szansa jest. Dlatego, że ktoś może,
Przypadkowo, powiedzmy?
mówiąc kolokwialnie, puścić farbę.
Mhm.
Przypad-